Aż osiemdziesiąt procent osób aktywnych seksualnie ma kontakt z wirusem H P V. A od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent osób zarazi się tym wirusem, chyba że są zaszczepione albo mają szczęście. W ciągu dwóch lat aż dziewięćdziesiąt procent osób zarażonych wirusem H P V zwalczy go dzięki swojemu układowi odpornościowemu. Jeśli jednak nie zniknie, to może pojawić się dysplazja małego, średniego lub dużego stopnia. Dysplazja małego stopnia, czyli C I N jeden, ma szansę zniknąć w ciągu dwóch lat. Jeśli nie zniknie, to niestety pojawi się C I N dwa. C I N dwa możemy leczyć. Jeśli jednak nie jesteś świadoma, że masz C I N dwa, niestety może on przekształcić się w C I N trzy, a od tego już jest bardzo krótka droga do raka szyjki macicy. Zobacz, droga od zarażenia się wirusem H P V do potencjalnego raka szyjki macicy jest bardzo długa. Wydaje się, że mnie lub Ciebie to nie dotyczy, a jednak statystyki mówią co innego.